Dobrze, moi kochani, zrobimy sobie takie czytanie. Zmieniamy to, co wcześniej nas męczyło, czy, czyli było to niewygodne dla Was, tak? Nie akcep-, nie akceptowaliście tego po prostu. As mieczy, główna energia. Moi kochani, z tego co ja tutaj widzę, to wiele spraw macie niewyjaśnionych, nie załatwionych do końca, nieskończonych tak jak powinno być. Jest tu wielkie zamieszanie w tym wszystkim, tak? Czy to w sprawach pracy, czy w sprawach związkowych. Tu, tu jest wiele spraw takich was bardzo, które was bardzo zraniły, które no, w jakiś tam sposób wiele spraw takich po prostu, które no, nie ma wyjścia z sytuacji i tutaj musicie poprosić kogoś o pomoc, żeby ktoś wam pomógł rozwiązać te sprawy, które można w jakiś sposób tam wyjaśnić, zakończyć, bo też są takie kwestie, które wy możecie to rozwiązać sami, tylko po prostu wzięliście za dużo na siebie. I teraz macie mętlik w głowie i nie wiecie po prostu co do czego, co z czym. Po, po prostu nie wiecie od czego zacząć, tak? Bo po prostu za dużo spraw, za dużo wszystkiego naraz wzięliście na siebie. I wszystko zaczęło wam się wymykać spod kontroli. Więc y, trzeba to poukładać, y, zacząć rozwiązywać te wasze swoje problemy i sprawy, żeby mm, To w jakiś sposób rozwiąza- rozwiązać i pozamykać te sprawy. Bo tutaj też jest jakieś zawieszenie w tych sprawach. Też mo- może to dotyczyć tego, że czekacie na jakieś pismo urzędowe i, i dopiero wtedy zacz- yy, zaczniecie po prostu w tym kierunku coś robić, działać. No bo tutaj u Was w tym momencie nic nie idzie do przodu, tylko wszystko stoi w miejscu. Musicie, kochani, zacząć powoli rozwiązywać te swoje problemy, odciąć się od tego, co nie jest wasze po prostu, co trzeba już za sobą zostawić, Zam- zamknąć, uporządkować to. Dobrze, ściskam Was mocno bardzo. Pa.